Cześć wszystkim, z tej strony oczywiście Bajtek, witam was w kolejnym odcinku kolejnych polowań z Bajtkiem, tym razem model, który wybraliście tak naprawdę wy. Jest to Me czterysta dziesięć z działkiem pięćdziesiąt milimetrów. Dostępny jest oczywiście on w wersji yy, tej samej na ósmym oraz na dziewiątym tierze. Niczym się one za bardzo tutaj między sobą yy, nie różnią, oprócz tego, że ja mam przy tym ulepszoną załogę i ulepszonego go mam na maksa pod względem modyfikacji. Yy, Meszka występuje w drzewku, które rozpoczyna B F sto dziesięć i tak naprawdę jest ona kontynuacją yy, projektu, który miał zastąpić B F sto dziesięć, sto dziesięć. I cóż, czy tak się stało? No tak się stało, tylko że było to też troszkę późno. Generalnie samolociki należą do ciężkich, dwusilnikowych myśliwców. Tak jak wspomniałem, zaczyna to mnie B F sto dziesięć jako ciężki dwusilnikowy myśliwiec, Heavy Fighter. I tak samo Meszka też jest Heavy Fighterem, tak zwana Meszka, inaczej Messerschmitt czterysta dziesięć. Wcześniej projekt nazywał się dwieście dziesięć, ale go przemianowano na czterysta dziesięć. Tak by the way, nie wiem czemu. Ponoć jakieś tam były, żeby nie było złych opinii pilotów, bo się za bardzo mieszała opinia na projektu dwieście dziesięć, a projektu czterysta dziesięć. Ale dobra, koniec z tym. Słuchajcie, co my tutaj mamy? Mamy oczywiście nowe dwa silniki, które nie występują w B F-ie. Jest to całkowicie inna konstrukcja, nie ma już naprawdę nic wspólnego oprócz układu dwusilnikowego z B F-em. Od standardowych meszek różni się tym, że ma zamontowane działko pięćdziesiąt milimetrowe, to jest właśnie ten taki wielki, wystający tutaj kawał lufy. Jest to w tej chwili największe działko w grze. Może będzie większe w jakimś samolocie, ale ja nic nie wiem. Następnie mamy oczywiście stanowisko strzelca tylniego z dwoma K M-ami. Kiedyś były taki bóg, że występowało naraz dwóch strzelców, co chyba już usunęli. I w tym momencie oczywiście może ten strzelec fajnie. Generalnie samolocik był jak na swój obecny czas bardzo, ale to bardzo nowoczesny. Była to konstrukcja pionierska, wręcz bym powiedział. Były to działka, działka, były to karabiny strzelowane, strzelowane, sterowane przez pilota zdalnie. On nie ręcznie nim ruszał. Zresztą potem wam pokażę, patrzcie, macie tutaj jakieś, może pokazane, nie pokazane. Potem to pokażę. I cóż, i widzimy się już za chwilkę z tą konstrukcją, bardzo zresztą fajną w bitwie. Zobaczymy, jak, jak się nam sprawdzi, jak się nią poleci. Witam was oczywiście już w bitwie, tym razem jest to The Hardest Day, czyli najcięższy dzień, był to najbardziej yy, obfity w walki dzień podczas bitwy o Anglię. Miał on miejsce we wrześniu, był to dokładnie Chyba trzynastego września. Akurat tego nie jestem pewny i nie będę tutaj kłamał każdego. Mm, nie piszę też tutaj. Ale my nie o tym. Lecimy sobie oczywiście meszką. Naszym celem jest zakładać Wellingtona, czyli bombowca, coś na co możemy usiąść. Ten samolot strzela bardzo, ale to bardzo powoli. To działko to jest, pamiętajcie, to jest, to jest działo. To już nie jest działko dwadzieścia minut, to jest działo. On strzela puf, puf. A im większy kaliber, tym oczywiście większy i cięższy pocisk. Czyli to jeszcze trzeba celować z większym, ale to większym wyprzedzeniem, żeby on doleciał i trafił ten cel. Z tego względu samolot jest bardzo, ale to bardzo polecany, jeżeli chodzi o grę na arcade'ach, na zręcznościówkach. Fakt, do ataków bombowców super. Jeżeli chodzi przynajmniej ona o... co tam może jeszcze być na przykład. Jeżeli na przykład chodzi o y, ataki jakichś, ataki jakichś czołgów, celu, celi naziemnych, y, czy celów naziemnych, to owszem, on też się tego nadaje. Niestety na historyku jest to przeważnie, przeważnie, przeważnie y, free frag. Czyli frag łatwy, ale to bardzo łatwy do zdobycia i nie nadaje się ani to w ogóle do jakiejkolwiek walki z B F-ami. Tutaj nasz Wellington robi chyba abordaż, wysyła Rangersów na atak i go nie trafiłem. Postaram się do niego zawrócić. Czy mi się to uda, tak jak będę tego chciał? Trzymajcie kciuki. Zrobiłem pół pętelkę ładną, możemy troszkę zwolnić i się spróbować do niego przycelować. O! I to właśnie przykład tego działka. Jedno piękne trafienie, które zaowoco-, zaowocowało kolejnym, w sumie to pierwszym fragiem u nas. Mówię, naprawdę trzeba się troszkę wczuć, trzeba się przycelować. Jak słyszycie, ten głos tego działka, trzeba przycelować, ten głos tego działka jest taki jakby stłumiony wystrzał z bazuki. Puf, puf, puf. I póki lecimy do naszej tej przeciwniku, troszkę o kabinie. Kabina jest bardzo, bardzo, ale to bardzo nowoczesna. Zobaczcie, to w ogóle wygląda jak kabina z tego okresu, jest niezwykle przejrzysta. Mamy y, wszelkie zachowane fajnie, bardzo, ale to bardzo fajny obraz. Do tego super rozłożone y, przyrządy, od kompasu po prędkościomierz, po y, hory-, wirtua-, wirtualny horyzont, tak to chyba się nazywa. Y, wszelkie przyciski rozmieszczone, ale to bardzo, ale to bardzo fajnie. No i bardzo, ale to bardzo nowoczesny y, drążek na swoje czasy, które przejęli potem od Niemców y, prawie że wszystkie y, pozostałe kraje. Spitfire. Spitfire jest celem, ale to bardzo zwinnym. Czy ja mogę na niego sobie pójść? No wiecie, to jest studnia do parodii. Zaraz coś spróbuję tutaj zrobić, no. Póki mam te dwadzieścia ileś kilka pocisków, to można spróbować coś ustrzelić. Dlaczego miałbym się I voila, kolejny frag. Na jednego strzała poszedł. Akurat nie spodziewałem się, że pójdzie na tyle dobrze na tej mapie. Tam gdzieś nam się goni Spitfire z botem. Bardzo panu botowi, Spitfire'owi gratulujemy, że goni boty. No bo przecież, a nie, to nie bot. Dobra, zwracam honor. Hmm, czy ja się tam... Czy jest tam warto wracać w ogóle? Oni go bardzo, ale to bardzo posiekają mocno. Spróbuję do niego wycelować. A, super, zrąbał się. Dobra, został nam jeszcze Beaufighter, który uciekł w kierunku lądu. A ja chyba mam uciekłem z kamery z kolei, tak mi się coś zdaje. Ale dobra, ja nie jestem najważniejszym obiektem, wręcz przeciwnie, ja jestem tylko dodatkiem, że można było się pośmiać z kogoś, kto robi głupie miny przy strzelaniu. Jakby nie patrzeć, ustrzeliłem te dwa fragi. Na hard dayu, no... Jak widzicie, Bartusia skill, Bajtusia skill wcale nie jest y, taki zły. I co dalej? Jeszcze troszkę, właśnie macie e, busole? Nie, to jest też chyba, co to jest? Nie pamiętam nazwy, aż wstyd się przyznać, tak naprawdę. Służy do pomiaru chyba, o właśnie, kątu, który skręcacie. Mm, oprócz tego oczywiście kierowanie, tutaj przepustnica. Kochanie. I chwilkę o strzelcach. Zobaczcie, strzelcy mają dwie wieżyczki, patrzcie. Strzelam tutaj, strzela jedna, strzelam tu, strzela druga. I teraz patrzcie, jaka fajna, fajna akcja. Masz sobie próć na wszystkie jakimiś fajerwerkami. Mniejsza o to. W tym momencie strzela nagle, widzicie, dwie wieżyczki, druga. Jedna, druga. Każde mają bardzo, ale to bardzo fajne takie wieżyczki. Patrzcie, jeszcze możemy tam na dół. On tam na postrzelić na dół, w tamtym kierunku, w tamtym kierunku. Jak na takie rozmieszczenie był to genialny pomysł, który, jak widzicie, one są zainstalowane przez strzelca. Patrzcie. Ten strzelec ma z tyłu takie dwa, jakby to powiedzieć, yy, do używania, do sterowania zdalnego wieżyczkami. Taki kierownicę, pałąk, yy, pff, trudno to nazwać no naprawdę. W każdym bądź razie ma on dostęp do każdego z osobna działka, yy, albo do dwóch, wystarczy wyceluje. W B dwadzieścia dziewięć, którego jeszcze na obecną chwilę w grze nie ma, jest coś takiego, że celowałeś w jedno miejsce, był tam jeden strzelec, celował, strzelec celował w jedno miejsce i ze wszystkich działek, łącznie z dwudziestkami na ogonie, otwierał się w tym, w te, w te miejsce ogon. Yy, było to zawdzięczane komputerowemu pokła-, pokładowi, komputeru, pokładowemu komputerowi, który był bardzo, ale to bardzo, yy, fajny. Jak na swoje czasy to był czterdziesty drugi, czterdziesty piąty rok, kiedy tam wchodziły do operacji nad, y, właśnie głównie Azją, bo dwudziestki piątki był to no, fenomen. Tak, komputer, który był w komputer zamontowany w samolocie, sterował, pomagał w ster-, w strzelaniu dzia-, działka, działka, działek, działek. No, uzbrojenia obronnego. No, teraz będzie nudniejszy etap bitwy, w którym będę zaiwaniał za Beaufighterem.
I w którym jakże przeukochane koledzy, przeukochani koledzy, którzy nie będą próbowali mi pomóc zabrać fraga. Oczywiście to uda, no nie bardzo. Krebs. To jest chyba klan należący do Krebsa właśnie. Zobaczymy sobie statystyki gracza. siedemset, no nie jest to jakiś niesamowity tam zresztą wariat. Jednakże wypadałoby na niego uważać. Ja sobie siądę na boty. Przecież co innego bajtek mógł robić, oprócz farmienia botów. Ostatnio dostałem tytuł botojebca. W ogóle nie wiem, skąd to się wzięło, ale generalnie tytuł jak najbardziej słuszny, bo boty uwielbiam zabijać. No i Fighter został zestrzelony, tym samym zawdzięczając zwycięstwo naszej drużynie. Zdobyliśmy dwa fragi, zdobyliśmy Tajfuna, zdobyliśmy Wellingtona. Wszystko na jednego hita. To jest moc właśnie tego, ale tego działka, tej pięćdziesiątki, bo jest to porządny kawał lufy. Tak jak wcześniej wspomniałem. Niestety mankamentami tego wszystkiego, tego, tego samolociku jest bardzo mała ilość amunicji, bardzo ciężkie pociski, co sugeruje nam, żeby strzelać z dużym, ale to dużym wyprzedzeniem. I do tego bardzo, ale to bardzo wolna szybkostrzelność. Yy, samolot w locie, jak już wspomniałem, widzieliście, a wcześniej, zachowuje się bardzo, bardzo fajnie. Nie jest to Beaufighter, yy, nie jest to Bóg prędkości, zwrotności, jednakże nie można narzekać. Na pewno nie jest to B F sto dziesięć, który przypominał w swoich ruchach żółwia próbującego polecieć na skrzydłach. Nie wiem, jak to ująć, ale był po prostu mega, mega wolny. Ale czwarty tier, co się dziwić. No, Beaufighter za piątym, ale do tego działka cztery bez komentarza. No, słuchajcie, zrobiliśmy trzydzieści tysięcy kasy, dwadzieścia trzy tysiące expa za dwa zestrzelenia dwóch graczy. Jest to wynik, no nawet fajny. Generalnie taki wynik można spokojnie zdobyć na zręcznościówce. I cóż, podsumowując naszego meszkę, bardzo, ale to bardzo polecam go wam na bitwę zręcznościową. Jeżeli ktoś już lubi i ma wielką, wielką ochotę polecieć nim w bitwie historycznej, nie bronię, latajcie, uczcie się, ale jest naprawdę trudna, ale to trudna sztuka, żeby tym samolocikiem na historyka wylecieć. Po pierwsze, macie celność opanowaną i też dużo szczęścia, że wam nikt na ogon nie siadł, czyli latać wysoko i typowym boom and zoom atakować ludzi. No inaczej się niestety nie da. Yy, czyli co? Mam nadzieję, że wam troszkę przybliżyłem postać tego samolociku, jak nim grać, jak celować, yy, jakie ma swoje wady, jakie ma swoje zalety. I widzimy się w kolejnym odcinku w piątek. Cześć, trzymajcie się, do zobaczyska, hejo.